Sylwester Miller po gali Babilon M M A trzynaście. Ciężkie czasy jeszcze niedawno nam tutaj takie nastały, ale to chyba dzisiaj wszystko rekompensuje. Zwycięstwo, wygrana na gali Babilon M M A trzynaście, która otwiera jakby nowy rozdział w polskim M M A po tym trudnym czasie. To chyba jest powód do radości.
E, witam wszystkich. E, oczywiście, że tak, tym bardziej, że zawalczyłem trzy rundy na pełnym dystansie, a tak naprawdę moje przygotowania może były ciężkie, tak, bo nawet jeżeli sam trenuję, to staram się trenować jak najciężej mogę, ale wiadomo, to nie były przygotowania takie jak zawsze, nie były po prostu w klubie, zrobiłem może kilka jednostek i to też takich, wiadomo, nieoficjalnych, e, nie powiem gdzie, ale tak to ogólnie trenowałem praktycznie sam, ściągałem sobie jakichś e, znajomych, e, więc, e, znaczy no może nie jakichś bardzo dobrych kolegów, tak, którzy mi pomagali, dociążali mnie w tym, tym ciężkim okresie tej pandemii całej e, i mówię, cieszy, cieszy zwycięstwo, tym bardziej na punkty, e, pokazało, że moje, moje tak jakby to, co ja robię na treningu, bez żadnych tak naprawdę trenerów, znaczy też mam trenerów od przygotowania fizycznego, tylko teraz chodzi mi o to, że po prostu robiłem to wszystko sam na oko, tak, co będzie, to będzie po prostu i jednak to też ma jakiś sens i w walce to widać, że, że to działa też.
To działa. Ja jeszcze pamiętam twoje występy na galach w Warszawie, na galach Granda, prawda? I też widać postęp. Znaczy ty mówisz tutaj, że sam teraz się przygotowywałeś, ale każda kolejna walka, no to też krok wyżej. Te gale Babilon jednak troszeczkę gdzieś tam też e, można umiejscowić ciut wyżej niż te gale, które były w Warszawie. To wszystko pokazuje, że gdzieś ten rozwój i ten postęp jest.
E, pewnie, że tak. Ja z każdą walką się czuję coraz lepiej, coraz pewniej. Uwierzcie mi, że ja nie pokazuję jeszcze swoich tak naprawdę, nie mówię nawet, nie chcę mówić stu procent, procent umiejętności, myślę, że nawet osiemdziesięciu nie pokazuję, bo ciężko jest tak w walce pokazać to, co na treningu, bo to, to człowiek jest tak skupiony na przeciwniku, na zwycięstwie, że po prostu tu jest wie, więcej odruchów takich już, e, to, co ciało pamięta, e, niż, niż e, tym bardziej na zmęczeniu, tak, niż, niż tego, co się nauczyło nowego, ale ja w każdej walce chcę coś wnosić, pokazywać, że się rozwijam, dzięki właśnie tutaj trenerom W C A, w Legii Fight Club. Cały czas idę do przodu i, i mówię, i w każdej walce, i to w każdej, każdej walce, w której nie będzie mi prze, przerywał sędzia, tak, jakoś szybko, czy tam ja nie przegram, e, wiadomo, jakąś głupotą, tak, to będę w każdej walce udowadniał to, że jestem lepszy, lepszy i lepszy.
Sylwester, przed twoją walką twój przeciwnik bardzo głośno mówił o przejściu do K S W i o potencjalnej walce. Skoro ty go pokonałeś, to może teraz po prostu ty zaczniesz głośno mówić o federacji K S W.
E, powiem tak, ja nie szczekam, nie, nie mówię za dużo. E, K S W najlepsza organizacja w Polsce, w Europie chyba, e, tak, i każdy ma jakieś swoje cele. Ja mówię, ja chcę w każdej walce pokazywać więcej. Jeżeli bym walczył w Babilonie, jeżeli Babilon mi ściągnie rywali, tak naprawdę, bo tu już tak naprawdę w Polsce to zostali <laughs> właśnie tylko zawodnicy w K S W przede mną, e, tak jak patrząc na ranking, tak, e, Więc, więc nie ma ich dostępnych, a jeżeli bym tutaj pan Babiloński by mnie chciał w organizacji Babilon M M A, ściągałby mi dobrych przeciwników z zagranicy, ja jestem w stanie nawet walczyć, znaczy w stanie, z miłą chęcią będę walczył w Babilonie, bardzo fajna organizacja. E, tak samo jeszcze jest, mam jedną walkę w Army Fight Night, e, tam myślę, że Filip też mi bez problemu jakiegoś fajnego rywala by ściągnął, więc mówię, ja nie wybrzydzam, nie oczekuję jakiejś nie wiadomo, e, jakiejś organizacji, po prostu robię swoje, rozwijam się i wszystko przyjdzie z czasem, tak? Jeżeli ja będę udowadniał, że jestem coraz lepszy, to organizacje, ja nie, nie będę szczekał i wyszczekiwał tych organizacji, że ja chcę do nich, oni się po prostu sami do mnie zgłoszą, jeżeli ja będę coraz lepszy, tak, w walkach.
A masz może kogoś już na oku, z kim po prostu chciałbyś się zmierzyć?
Jest jeden pan, który, z którym mam jeszcze nierozwiązane tak jakby porachunki, tak, ponieważ przerwał nam sędzia. Z tego co pamiętam, bodajże dla, dla, tej, dla, do Mariusza mówił, że jak wygram jedną, dwie walki, z miłą chęcią da mi rewanż, tak? Jest moja druga zwycięska wal, walka po, po, e, e, od tamtej potyczki, że tak powiem. E, i z miłą chęcią przyjmę rewanż. E, znaczy ja chcę tego rewanżu, tak, bo ja tam nic nie pokazałem, a chcę udowodnić to, że zasługuję na rewanż. Nie mówię, że, że rozwalę, że coś tam, coś tam, po prostu chcę się zrewanżować, tak? A jak, jak walka się potoczy, to jest walka, e, wiadomo. Tylko że rywal już chyba jest trochę wyżej, e, w innej organizacji, z tego co wiem, i też jest u e, moich przeciwników e, z Artnoxa, e, bo jest nowym zawodnikiem Artnoxów. Ja z miłą chęcią lubię walczyć z zawodnikami z Artnoxa, więc z miłą chęcią się zmierzę z przeciwnikiem z tego teamu.
Bardzo tajemniczo to powiedziałeś, to może ja powiem głośno. E, chcesz rewanżu z, Patrynem, e, z Patrykiem Surdynem, tak?
Oczywiście, że tak.
Siedzi mocno tamta walka, co?
Siedzi, siedzi, siedzi i będzie siedzieć, mówię, póki, póki nie, nie rozwiążemy tego w walce, tak, jeżeli by mnie Patryk, ja już nie mówię, że sędzia przerwał, bo naprawdę, jeżeli ja patrzę na, na powtórki, czy, znaczy już nie patrzę, tak, bo sobie tego też nie wbijam, nie siedzę i nie myślę tylko o Patryku, tak, ale, ale jeżeli przeciwnik mi zadaje trzy czy cztery ciosy w tył głowy łokciem, po których ja odpływam, a sędzia jeszcze przerywa walkę, e, bo uważa, że odpłynąłem, a tak naprawdę, no dobra, okej, poleciałem, ale mogłem spokojnie walczyć, tym bardziej, że jak wstałem, to sędzia się sam był zdziwiony, że ja wiem, o co chodzi i co się dzieje jeszcze, nie? No ale to nie wnikam, nie chcę już się cofać do tego, chciałbym rewanżu, jak będzie, tak będzie, mówię, mogę walczyć też w Babilonie, a ten rewanż sobie wypracuję prędzej, prędzej czy później do niego, mam nadzieję, dojdzie.
Super, no to czekamy na rewanż i czekamy na twoje kolejne występy. Niech tak jak do tej pory trwa ten progres. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo wszystkim, chciałbym pozdrowić moich rodziców. Kocham was bardzo, wiem, że za mnie trzymacie kciuki, martwicie się, całą moją rodzinę, wszystkich przyjaciół, sponsorów, Express Bus Podkarpacie, Dietę od Brokuła, e, pierwszą warszawską brygadę pancerną, ponieważ jestem żołnierzem. E, bardzo mi pomogła akurat w tym czasie, jeżeli nie brygada, na pewno bym nie zawalczył. osiemnasta dywizja na czele z generałem Gromadzińskim, którzy bardzo, bardzo, ale to wspierają sztuki walki w Wojsku Polskim. Mówię, całą, całą moją brygadę, przede wszystkim dowódcę brygady, pana pułkownika Jarosława Górowskiego, drugi batalion czołgów, w którym jestem, szefa sekcji W F U i sportu majora Grzegorza Pająka oraz chorążego Jana Głuszuka, którzy naprawdę bardzo mi pomagają i, i jestem bardzo im wdzięczny za to. Dziękuję bardzo i tak jak mówię, w każdej walce będę coraz lepszy.